Dzień dobry, dzień dobry, mamy dzień drugi w Łodzi. Nie, że się gdzieś śpieszę, ale no już jest dosyć późno, także wychodzimy zaraz. Idziemy na pasaż Róży. I co? Zahaczymy chyba o kawiarnię wegańską, bo już będzie otwarta. Ja tylko dokończę energetyka i wychodzimy stąd.
Jest pewien problem, Łódź właśnie tonie, w sensie pada, ale ja jestem tutaj na pasażu Róży. Nic nie zobaczycie na razie, ale zaraz zobaczycie, jak odwrócę kamerę. Łódź jest chyba troszeczkę jednak niebezpieczna, bo właśnie na wejściu do tej bramy, możliwe, że to będzie nawet słychać, jakiś jeden pan bezdomny grozi drugiemu panu bezdomnemu, że go z***je między innymi. Nie wiem, czy ja w ogóle mogę o tym mówić takie rzeczy. Tutaj mamy tą kamienicę. Jest bardzo ładna. Nagrałam ładniejsze przebiteczki, no bo siebie tak ciężko nagrać z parasolem, a jednak nie chcę sobie zamoczyć kamery, bo już trochę to zrobiłam, także... Ale no ciekawie w tej Łodzi się dzieje. Tutaj jest też dużo takiej zieleni, w sensie, o, róże tutaj są na przykład.
Weronika, skąd się chyba wzięła się ta nazwa Pasaż Róży, co nie?
Tutaj też. I ja chyba będę szukała właśnie jakiejś wegańskiej kawiarni, bo chyba niedaleko tutaj, z tego co kojarzę, jest. Także na chwilę tam pójdę, no bo po prostu cały czas pada. No i jest trochę tragicznie. O, tutaj jeszcze są ławeczki na przykład. I pełno dzieciaków. O. Tu. I tu. Nie wiem, czy to widać, ale tam w tle też jest pełno graffiti znowu.
Pewnie już nikt nie pamięta, ale w części pierwszej też było sporo graffiti. Tak było, nie kłamię.
W sensie jest taki budynek, najprawdopodobniej opuszczony, no i cały wymazany w graffiti, także graffiti to jest chyba znak też o trzy słowa dla Łodzi: wiewiórki, parki i graffiti.
Elo, elo, teraz będąc po prostu takim głosem zza kamery, bo właśnie to montuję i po prostu dogrywam dźwięk. Tutaj byłam w wegańskiej kawiarni. Bardzo spoko ciasto, tylko troszeczkę mało słodkie i spoko kawka. A kawiarnia to Jemy Kremy. Później poszłam do Pałacu Izraela Poznańskiego, tutaj w pełnej okazałości. Tutaj mamy salę luster. Ogólnie wszystko to mi się skojarzyło bardzo mocno z barokiem, ale z tego co wyczytałam, to jest połączenie neobaroku z neorenesansem, a ja nie jestem jakimś znawcą sztuki, więc pozostaje mi tylko zaufać. Tutaj wszystkie przebitki, które widzicie, są bodajże z po prostu pierwszego piętra. Przynajmniej z tego co pamiętam, bo było to trochę dawno. O, tutaj mamy jeszcze salę jadalną i z takich ciekawostek, to jak tam byłam, to jakaś para sobie robiła w ogóle sesję chyba ślubną, tak mi się wydaje, albo ogólnie jakąś sesję po prostu w klimacie ślubnym.
Tutaj co jeszcze mamy? Jakiś bilard, jakąś komnatę z bilardem i się przenosimy właśnie na -1 z tego co pamiętam, a moja pamięć może być troszeczkę zawodna, ale tutaj było muzeum po prostu miasta Łodzi i różne no, ciekawostki o Łodzi. Mnie najbardziej zainteresowała sekcja, która odnosiła się do lat po prostu, kiedy była druga wojna światowa, bo to jest jednak temat, który mnie bardzo interesuje. Ale tutaj też były gry i tutaj udało mi się akurat zagrać jakąś taką grę zbierania itemów w czasie PRL-u. Wiecie, jak niczego nie było, ale później przyszły jakieś dzieci, więc no, mało sobie pograłam, ale były też jeszcze jakieś inne gry i ogólnie tam się wysuwa takie szufladki, nie tylko do tych gier, ale też do innych rzeczy, więc radzę zwrócić na to uwagę, bo dużo ludzi właśnie nie otwierało tych szuflad, a je można normalnie otwierać. I tam są różne też rzeczy do zobaczenia, do przeczytania i tak dalej, więc no. Tutaj to, co mi się takie jak ja lubię najbardziej, czyli ogród, który się znajduje zaraz obok tego pałacu, jest bardzo ładny, nawet udało mi się tutaj trochę popozować. Jako że Osmo ma takie przykręcone nóżki, no to jestem samowystarczalna. Tutaj cały, powiedzmy, przekrój i zaraz Wam pokażę taką fajną przebitkę, którą mi się udało nagrać, bo serio mi się podoba. <laughs> Jestem nieskromna. Tutaj to prezentacja siniaka na kolanie. W drodze do palmiarni udało mi się zahaczyć park Moniuszki. W sensie nie było to jakoś bardzo trudne, bo w Łodzi jest pełno parków, tak jak już wspomniałam to wcześniej. A niesamowite, że ja pamiętam, że to był park Moniuszki, że moja pamięć aż tak dobrze działa. Wiem, że byłoby łatwiej i ogólnie lepiej, gdybym to zmontowała wcześniej i dodała, ale no uznajmy, że po prostu moją głowę zajmowały inne rzeczy.
Jestem w palmiarni, korzystając, że jestem tutaj sama w takiej przestrzeni, gdzie są same kaktusiki, różne rodzaje kaktusików, to może coś powiem. Powiem to, że są tutaj też, zobaczycie to zresztą, ryby i są żółwie. I uważam, że jak na ilość miejsca, jakie mają, no to dosyć słabo to wygląda. Czy miałam tego świadomość? Miałam świadomość ryb, bo gdzieś tam zobaczyłam na Google Maps zdjęcie z tego, że tam były. I jakby okej, ale trochę myślałam, że może wygląda to inaczej, ale faktycznie ilość ich na ilość miejsca wygląda dosyć słabo. Także no, poniekąd wsparłam to miejsce, aczkolwiek bilet kosztował zawrotne 16 zł, więc nie aż tak bardzo. Ale być może nie powinnam, ale jest tak, było tak, więc no mówię o tym po prostu otwarcie. Bo mogłabym to wykasować i tego nie dodawać, ale no tak jest, no.
Ale tutaj jest bardzo ładnie, w sensie bardzo ładne kaktusy i bardzo ładne palmy i tak dalej, to też zobaczycie zresztą.
Przed niż pokażę Wam te ryby i inne żyjątka, to Wam powiem, że jest tam bardzo dużo odmian papryki. I z takich ciekawostek kapsaicyna, która jest w papryce, no to ona jest stosowana na przykład w plastrach rozgrzewających, jakie znajdziecie na rynku. Tu pokazuję ławeczkę, bo ogólnie są ławeczki, można sobie usiąść. No i tutaj mamy te żółwie, tak to wygląda i ja ich tutaj naliczyłam ogólnie 9. No i tutaj mamy to akwarium z rybami. Wydaje mi się, że tu jednak nie jest aż tak najgorzej, jeżeli chodzi o stosunek tej przestrzeni do ich ilości. Tutaj też raczej powiedzmy, bo one, nie wiem, zgromadziły się jakby w jednym miejscu, ale tutaj jeszcze jakby pod tym mostem mogły sobie, nie wiem, przepłynąć i tak dalej. No a najgorzej wydaje mi się, że jest tutaj, no bo jednak tutaj jest dość sporo, a miejsc dosyć mało. I co jeszcze warto wspomnieć, to na zewnątrz też jest ogród.
Tutaj pan Edward taki hojny.
Tutaj w ogóle jest taka roślinna przestrzeń, która jest po prostu niedaleko tej palmiarni, właściwie trochę przed tą palmiarnią, po prostu idzie się tą drogą do tej palmiarni. I tutaj jest w ogóle taka altanka, w sensie jest bardzo dużo tych altanek w Łodzi też, nie wiem, kolejny znak rozpoznawczy. Tutaj nagrałam kaczuszki i gołębie, bo tutaj to było bodajże park Źródliska 1, bo jest park Źródliska 1 i Źródliska 2. Taka też, nie wiem, ciekawostka. Tutaj oczywiście śmieci musiały pływać w tej wodzie, no bo jak żeby inaczej. No trochę taki park jak park. Ta ścieżka nas doprowadziła, nazwijmy to, do kolejnego zbiornika wodnego, ale tutaj już z takim mostkiem. Lubię mostki. Tutaj sobie wchodzimy do wspomnianego już parku Źródliska 2.
Ej, w ogóle jestem w parku Źródliska 2 i chłop leżąc na ławce oglądał książula. Też chcę być kiedyś taka sławna, że ludzie... Fajnie, gadasz sobie do mikrofonu z drugiej strony. Że ludzie będą oglądać moje vlogi leżąc na ławce.
Tutaj kolejna altanka, więc postanowiłam sobie coś nagrać. A już na tym etapie włosy mi rozwiał wiatr, więc wyglądam troszeczkę jak wiedźma, więc prezentacja wiedźmy. No i co? No i tutaj mamy po prostu ścieżki zielono, słonecznie. Nie wiem jak wy, ale ja już po prostu tęsknię za słońcem. Ale spokojnie, zima w końcu minie. Będzie dobrze, będzie fajnie, będzie ciepło. No i co? I tutaj było bardzo piękne niebo, tylko w tym momencie rozładowało mi się osmo. No jak każdą wycieczkę kończymy na PKP, tutaj Łódź Kaliska. Ogólnie to dworzec był w przebudowie, więc po prostu siedziałam sobie na ławeczce, na peronie. No i żegnam się z wami, widzimy się w kolejnym odcinku.